Wyspa znana jest również z Aloesu. Zaraz zobaczycie, jakie ma szerokie zastosowanie. Cześć, jak się masz? Dobrze, a ty? W porządku. Zobacz, właśnie podlewaliśmy rośliny. Aloesu używa się od ponad 3000 lat. Mówi się, że zaczęli go stosować Egipcjanie, szczególnie podczas budowy piramid, gdy ulegali poparzeniom od słońca. To roślina pochodząca z północnej Afryki, ale tutaj na Wyspach Kanaryjskich również świetnie się przyjęła. Jak nazywa się ten gatunek Aloesu? To Barbaden Cis Miller, uznawany za najlepszy na świecie, szczególnie tutaj na Fuerteventurze. Mamy Aloes, który znajduje się w światowej czołówce pod względem jakości. Dzięki słońcu. Tak naprawdę z trzech powodów. Po pierwsze, Aloes potrzebuje dużo słońca, a na Fuerteventurze mamy go pod dostatkiem. Nawet zimą pogoda jest podobna do tej, jaką mamy teraz. Po drugie, potrzebuje bardzo mało wody. My podlewamy go kropelkowo, bardzo oszczędnie. Po trzecie mamy tutaj wulkaniczną glebę, którą nazywamy pikon. Pikon pełni dwie funkcje. Kiedy pada deszcz, a nie zdarza się to często, wchłania nadmiar wody której aloes nie potrzebuje. A gdy latem przychodzą upały, pikon razem z wiatrami, które przynoszą minerały, odżywia roślinę. Zetniemy teraz jedną z nich. To bardzo proste. Robię małe nacięcie z boku, o tak i wystarczy lekko pociągnąć. Sama wychodzi. Bardzo szybko. Widziałaś, jakie to proste? Wszystko, co właśnie zrobiłem, robimy ręcznie, rzemieślniczo, liść po liściu. Używamy do tego ceramicznego noża, a nie metalowego, żeby nie uszkodzić rośliny. Zobacz, od razu wypływa ten żółty płyn. To aloina. Jest bardzo cenna, kosztuje od 700 do 800 euro za litr. Dlaczego jest taka droga? Bo ma dwie wyjątkowe właściwości. Po pierwsze, to jeden z najlepszych naturalnych środków gojących. Po drugie, silnie wspomaga regenerację skóry.